Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w KOTOR. Poprzednim razem zabiliśmy Juhani, której ciało tajemniczo znikło. No, nieważne. I mamy drugi miecz świetlny. W zasadzie to Juhani miała dwa o czerwonym kolorze, ponieważ była mroczną Jedi. No, w zasadzie tyle samo obrażeń, ponieważ nie są to bronie zmodernizowane w żadnym stopniu, tylko po prostu różnią się, się kolorem. No dobra, załatwmy te pieski. No, jeszcze jeden. Naprawdę tego nie lubię, kiedy postacie po prostu same wybierają sobie cele. Wolałbym to nakazywać samemu, ale trudno. No dobra, to już wszyscy. Ja jestem mrocznym Jedi. W zasadzie to kolory kompletnie, te kryształy, które zmieniają kolor miecza, kompletnie nic nie robią poza zmianą koloru właśnie. No. I wrogacza. One nieco są podobne do tych afrykańskich antylop gnu, moim zdaniem. Hmm, co my tam mamy? Już yy, na ziemiach Matale bodaj byłem. Hmm, tu nic nie ma. Stamtąd wyszliśmy. To sobie przypominam. <laughs> No dobra, wróćmy na Matale. Właśnie yy, to moim zdaniem wada, jeśli chodzi o podzielenie planety na kilka plansz. Wada, że różne ścieżki prowadzą do tych samych miejsc i łatwo się zgubić. Ale cóż, to tylko narzekania z mojej strony.
I wrogacza kolejnego. Kurczę, moja postać ma nieco zbyt małe modyfikatory do wiedzy i stąd ma dość mało mocy. Raptem pięćdziesiąt dwa. To trochę nie za dużo. No bez jaj, padnę jeszcze. O rany. Hmm, co jest... Dokąd wiedzie ta ścieżka? A dobra, to powrót do enklawy. Stamtąd wyszliśmy. No dobra, ale mamy jeszcze kilka zadań do wyboru. Ja kompletnie nie pamiętam, gdzie one były. To znaczy, że będę po prostu na ślepo łazić po każdej lokacji. No, naprzód. Rany. C. Tak, to jest ta posiadłość Matala, do której nie możemy wejść. No to jakiś droid tej, tego rodu.
This is private property.
<laughs> Nie, nie.
Leave. These settle.
Dobra, dobra. To na razie nieważne. Te, to zadanie z, y, oczywiście, jak się nie trudno domyślić, y, te rody są powiązane z kolejnym zadaniem. Te zada-, y, to zadanie, przepraszam bardzo. To zadanie dostajemy dopiero bodaj po ukończeniu, po zaraportowaniu, że ukończyliśmy ostatnią próbę Jedi. No dobra, tu była pierwsza grupka Mandalorianinów. Południe, północ. Tylko skąd ja wyszedłem? To jest ciekawe. Dobra, zakładam, że z południa. Nie. Pudło. Tak, tu zawsze spędzałem nieco czasu na wałęsaniu się po tych planszach, szukając oso- osoby, która mogłaby mi ukończyć jakieś zadanie, czy popchnąć się do przodu. Dobra, wróciłem do Gaju znów.
Dobra, pójdźmy, sprawdźmy najpierw tę ścieżkę. O, Sandro. Chyba tutaj nie byłem. To jest właśnie ten drugi ród na Dantooine. A, bingo. Tutaj nie byłem. I tradycyjnie ma własną posiadłość. Mieszkają nieco jak hobbici. Usypany pagórek. Ha. Gdzieś w okolicy jest trzecia i ostatnia grupka Mandalorianinów. Dobra, tam na pewno tylko jest posiadłość, zatem pominiemy. Dobra, to są katowie, to żadne zaskoczenia. Którzy nas atakują.
That hurt all right.
Rany! Moja postać się i to mocno. No i zginęła. Bomba. Dobra, dobra, weź. Najpierw zabij łatwego. Szybko. Rany, ale wszyscy padają. Jest tragiczne. Siu. Ach, ta walka była trage- tragedią po prostu dla mnie.
Yes?
Super. Teraz jednak... O, i tu mamy właśnie tego albinosa. On jest mocniejszy i mam nadzieję, że go pokonam. Tylko jeśli naszprycuje się odpowiednimi stymulantami. Siła, zręczność i to wszystko. Dobra, jedziemy. Naprawdę nie pamiętam. Raczej nigdy, nigdy nie odszukałem jakiejś osoby, która pragnęłaby zabicia tego albinosa, czy coś w tym guście.
What? Here?
No serio to mogłem wziąć przyspieszenie. Aha, aha. Dobra. Mądry LavosCore po szkodzie. Ulecz się. Jeszcze raz się ulecz. Nie. Nie gin znowu. No, uda ci się. Uda ci się. Jej, osiem stów doświadczenia. I nic poza tym. I nawet nie miał jakiegoś trupa, którego zabił wcześniej, nie wiem, z jakimś wartościowym ekwipunkiem. Nic, po prostu tylko osiemset doświadczenia. No cóż, to było tyle w tym odcinku. Zagrajmy w Kotor. W następnym pobuszujemy dalej po ziemiach Sandrale. Tu był LavosCore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.